Złota Kaczka. Dawno temu w magicznym miasteczku żył chłopak. Nazywał się Lutek. Ale przyjaciele wołali na niego Szewczyk, ponieważ był synem szewca. Jego ojciec szewc jednak był niemiły i rozpieszczony. Jadł zawsze rozmaite potrawy, a Lutek miał zniszczony nawet pokój. Kartofle umoczone w błocie jadł. Nic innego mu ojciec nie dawał. Myślał nasz tylko Lutek marzył, że może kiedyś los się zmieni. Że może ojciec postanowi się stroskać. Ale nic się nie stało. Pewnego dnia Lutek sobie wybrał się na odwiedziny do przyjaciela. Wśród wszystkich przyjaciół na imprezie zauważył starca, który powiedział mu coś dziwnego. Nie słyszałeś może o królewnie zaklętej w złotą kaczkę? W złotą kaczkę? Zawołał zdziwiony Lutek. Tak. Tam jest taka wieża. Daleko, daleko stąd. Musisz się tam udać. I tam znajdziesz fontannę, na której pływa sobie złota kaczka. Jak tylko na nią spojrzysz, zaklęcie zostanie złamane. Kaczka wypłynie z zbiornika i zamieni się w królewnę. O oczach jak perły i ustach jak maliny. Będzie miała też różne inne piękne wzory. I uwierz mi, gdy złamiesz zaklęcie, będziesz zahipnotyzowany jej urodą. I potem, jeśli złamiesz w ogóle to zaklęcie, królewna odda ci co tylko zechcesz. W każdym razie pójdę tam, odparł Lutek i jednym razem dotarł do wieży. Ale przez wiele dni musiał tam dotrzeć. Usłyszał też od starca, że niektórzy nie mogli uratować królewny zaklętej w złotą kaczkę. Ani A niektórzy już nawet stamtąd nigdy nie wrócili w drogę powrotną. Mogli przepaść w tych lochach. Lutek się wielce zmartwił, jak tam wejść. W końcu odnalazł kotarę, przez którą drzwi prowadziły do środka. Lutek szedł, szedł, zapalił świeczkę, by widzieć, bo było tam ciemno. Szedł, szedł. Wreszcie znalazł staw. W stawie pływała złota kaczka. Dzień dobry, zaklęta złota kaczko. No raczej zaczarowana królewno, odparł Lutek. Jak tylko jednak ujrzał złotą kaczkę pływającą w zbiorniku, ona wyfrunęła i zamieniła się w dziewczę cudnej urody. Oczy miała jak perły, usta czerwone jak maliny. Lutek tak bardzo się zakochał w pięknej królewnie, dopiero odczarowanej, że dał jej 1000 całusów, zanim królewna zapytała go, co chce w zamian. Nie, królewno, nic od ciebie nie chcę. To raczej ja twoje życzenia spełnię wszystkie. Dobrze, rzekła królewna. Proszę, masz tu sakiewkę, a w niej 1000 złotych dukatów. Wydaj złote dukaty wszystkie w ciągu jednego dnia, ale tylko dla siebie. Dla nikogo innego. Nie dziel się z nikim. Jeśli zrobisz to, nie dzieląc się i w ciągu jednego dnia, znajdziesz kopalnię. Ta kopalnia będzie skrywała złoto. Weź kilof i kopaj w niej. Znajdziesz takie bogactwo, jakie nigdy cię nie otaczało. No tak więc zahipnotyzowany tym, że teraz z biedy stanie się bogaty, zgodził się i zabrał sakiewkę z 1000 złotymi dukatami. Wybiegał z pomieszczeń szybko, żeby nie przepaść. Bo gdy już wybiegał, królewna zniknęła.
Lutek tak biegał, biegał, aż w końcu wyszedł. Uciekł z tamtej krainy, aż do swojego domu. Lecz tylko na pozór. Może tak samo, może tak. I sprzedawał na wszystko te złota, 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 na wszystko. Na co by tu nie sprzedał? Najpierw na złote ubranie, potem na karocę i potem na jedzenie i na wszystko. Na złoty gwizdek, na koronę, wszystko. Zgłodniał i kupił sobie jedzenie, ale sakiewka zobaczył, że nadal tam jest jeszcze dużo, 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 dużo złotych. A słońce już zachodziło. Wędrował tak, szukając miejsca, w którym mógłby sprzedać te dukaty, kupić sobie coś w zamian. Ale już na nic to się zdało. Wszystkie sklepy pozamykane. A tu ciemna noc. Idzie Lutek spokojnie sobie. Nagle natrafił na starca, który w podartych ubraniach prosi, prosi. O, Lutku, daj mi, daj mi, daj mi coś. Daj mi kilka złotych. Lutek myślał więc, że odda staruszkowi te kilka monet, ale przypomniał sobie teraz o obietnicy złożonej królewnie, zaklętej w złotą kaczkę. Jeśli by się dowiedziała, byłaby bardzo zła. Ale znów naszła go myśl. Jeśli nie zobaczy, to nie będzie mógł naskarżyć królewnie. Ale w ten sposób złamie obietnicę złożoną jej. Och, pij dmuchać na zimne. Obejrzał się wkoło, czy na pewno nikt nie patrzy. I oddał staruszkowi te kilka monet. Weź, staruszku, te kilka monet. Sam nie mogę ich wszystkich wydać. Ale nagle rozkryły się też grzmoty. Tak nagle w wiosnę? Spytał Lutek. W wiosnę grzmoty? To dziwne.
Była już noc i nagle z miejsca, w którym były błyskawice, pojawiła się królewna i rzekła: Nie dotrzymałeś obietnicy, Lutku. Nie dotrzymałeś obietnicy. Kopalni przed tobą nie ma więc. Królewna zniknęła. A Lutek, nie wiedząc, co ma zrobić, zniknął z oczu staruszka i pobiegł dalej. Bo to polubił to biedactwo. Ale polubił tą biedę. Nie, to nie było dla niego nic nowego. Ale gdyż ożenił się z panienką, która go kochała i dobrze o niego dbała, miał już więcej pieniędzy, bo panienka ta była bogata, z którą się ożenił. A gdy świeżo poślubiona żona urodziła mu dzieci, on wychował ich tyle, jak złotych, które nawet by w kopalni królewny znalazł. Koniec.